Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale ponownie. Tutaj Kaśka, zapraszam Was na prezentację ostatnich dwóch kartek świątecznych. Kiedyś wspominałam, że mam ochotę jeszcze zrobić kilka właśnie kartek świątecznych, ale wykorzystując właśnie tą kolekcję Christmas Rose z Crafter's Companion, którą kupiłam już w tamtym roku na wakacjach. Było to kolekcja, która wyszła w ramach Christmas in July. Ja oczywiście bardzo chciałam mieć tą kolekcję, ponieważ ona jest taka niezwykle wyjątkowa w kolorach takich właśnie różowych. Jak sama nazwa wskazuje, Christmas Rose, czyli świąteczna róża, motyw właśnie róży. Bardzo, bardzo ładna kolekcja. Nie mam całej oczywiście, darowałam sobie kilka tam produktów, no ale kilka rzeczy mam. Powstały dwie kartki. To już takie ostatnie dwie kartki na ten sezon świąteczno-zimowy, także mam nadzieję, że Was zainteresują, chociaż one są bardzo proste. Chciałam tylko wykorzystać papiery i tak naprawdę wykorzystałam tylko ten stempel z napisem Christmas Wishes. Wykorzystałam mały bloczek tych papierów i też papiery z dużego bloczku, ale dodatkowo korzystałam z innych elementów, które Wam zaraz pokażę, po prostu nie z kolekcji. Myślę, że reszta tych pięknych przydaśków będzie po prostu, przyda się na przyszły rok. Mam tutaj taki piękny na przykład stempelek z takim, tutaj może będzie lepiej widać, z takim krajobrazem zimowym. Mam takiego fajnego Mikołaja. Mam takie choinki, chyba choinki wykorzystywałam, ale nie pamiętam, do innych kartek. W każdym razie no, bardzo, bardzo ładne. Folder do embossingu taki też z choinką, więc no, sporo fajnych takich elementów. Oprócz tego jest tutaj też taka cały taki zestaw 20 na 20 wycinanek. Te wycinanki też gdzieś tam używałam już po drodze w świątecznych kartkach już wcześniej. Wygasza mi się coś. Także to też mogliście gdzieś tam zobaczyć. Ja już nawet nie pamiętam tej kartki, którą robiłam z tego, ale gdzieś pamiętam, że była. No i pokażę Wam oczywiście kartki. Także one są naprawdę bardzo proste. Pierwsza kartka mniejsza, druga kartka troszeczkę większa. Jak widzicie, nie są to jakieś takie skomplikowane prace, ale chciałam, żeby one też się mieściły do koperty. Troszeczkę Wam tylko opowiem, jak możecie zauważyć, oczywiście wykorzystane papiery z tej kolekcji. Ona jest naprawdę przepiękna. Tutaj w tej kartce mniejszej użyłam pod spodem takiego papieru różowego, ponieważ chciałam jakby nawiązać do tego, że tu jest dużo takiego różu, więc tutaj podkład jest różowy. Wykorzystałam ten stempel, jak widzicie, piękny Christmas Wishes, nastemplowałam w czarnym kolorze. Ta serwetka to jest serwetka, która pochodzi z innej kolekcji, ja już Wam pokażę. Jest to kolekcja Rose Garden. Mam kilka elementów właśnie z tego zestawu. W tej kolekcji Christmas Rose była taka podobna serwetka, ale dlatego ja nie kupowałam jej, ponieważ ja mam takich serwetek sporo różnych, które mogę zastosować, dlatego tutaj właśnie tą serwetkę, tą największą sobie wybrałam i nastemplowałam właśnie ten napis na tej serwetce. Dodatkowo ta serwetka tutaj na brzegach jest pocieniowana i użyłam tutaj kolor taki bardzo jasny, różowy z Versa Magic Pink Petunia. Bardzo fajnie mi się tutaj sprawdził. Tak delikatnie po prostu tylko, żeby jakiś tam cień był, że coś tutaj się jeszcze dzieje, żeby nie było takie bardzo białe. No i do tego poinsencja. Poinsencja jest zrobiona z wykrojników, tutaj Wam pokażę, takich też, to jest z Gemini, klasyczna, bardzo fajna kształt takiej poinsencji. Ja często bardzo w moich kartkach świątecznych korzystam z tych kwiatów, aczkolwiek chyba w tym roku ani jednej kartki nie zrobiłam z takimi kwiatami typu, wiecie, Foamiran czy coś takiego. Raczej chyba, już nawet nie pamiętam, jakie ja te kwiatki tam robiłam, czy w ogóle robiłam, już nie pamiętam tych kartek moich świątecznych, ale to wykorzystałam sobie tutaj. Po prostu takie dwie warstwy, też pocieniowane właśnie tym Versa Magic, kolorem Pink Petunia, ale też na brzegach, widzicie, że brzegi są takie troszeczkę ciemniejsze. Tutaj mam Distress Oxide Festive Berries, także na samych tych końcówkach tego kwiatka. No i oczywiście, przepraszam, ale ktoś dzwoni, zawsze jak ktoś dzwoni do mnie, to coś mi się tutaj stopuje. Mama do mnie dzwoniła, muszę do niej później oddzwonić. Dobrze, i słuchajcie, rozjaśnimy. Listeczki to są takie klasyczne, słuchajcie, zawsze je używam, bo nie mam innych. Jakieś chyba z AliExpress, czy nie pamiętam skąd. Taka gałązka jakiegoś takiego iglaka i taki ostrokrzew. To słuchajcie, no jedyne takie, jeszcze mam jakieś ze dwa może listki takie świąteczne. Zawsze używam tych samych, więc dałam tutaj sobie pod spód. I tak naprawdę to użyłam jeszcze tylko Nuvo Crystal Drops. Taki kolor on jest, on się nazywa, czy tu jest, na pewno jest jakiś kolor. Red Berry, także pasujący taki kolor. I zrobiłam tutaj środek w tej poinsencji i tutaj dałam takie trzy kropeczki właśnie tych Crystal Drops. I powiem Wam, że mam ochotę sobie kupić kilka kolorów przynajmniej na razie, właśnie tych z Nuvo. Tylko zastanawiam się, bo przeglądałam sobie internet i są różne wersje. Są te Crystal Drops, są Jewel, jakaś taka seria. I jeszcze są takie chyba, nie glossy, tylko nie glitter, co, jakieś jeszcze trzecie. Ja mam do Was taką prośbę, jeżeli ktoś z Was posiada którąś serię albo jakieś w ogóle produkty z Nuvo, to napiszcie, jak Wam się sprawdzają, bo ja mam tutaj ten jeden, on się nazywa Crystal Drops, ale wiem, że są inne i dajcie znać, jak one się sprawdzają, bo one naprawdę robią bardzo ładne te kuleczki i tutaj nic nie opada, one są takie bardzo, bardzo równomierne, przepięknie wyglądają, więc mam ochotę kupić sobie po prostu różne kolory. Tym bardziej, że w jednym sklepie widziałam na promocji chyba za 11,50 jedną taką buteleczkę, więc cena dobra, bo chyba z 14 coś przecenione były. I było tam sporo kolorów, więc mogłabym sobie kupić, ale właśnie zastanawiam się, które z tych właśnie wariantów kupić, czy te właśnie Crystal, czy te takie Jewel, czy jakieś jeszcze inne. Także dajcie znać, jeżeli macie i używacie, to będę wdzięczna za opinię. Także to jest, słuchajcie, pierwsza kartka, bardzo, bardzo prosta, tak jak widzicie, ale wydaje mi się, że no taka dzięki temu napisowi taka efektowna. Ja jeszcze myślę, że w następnym sezonie, jak będę używać ten stempel, to fajnie by wyglądał właśnie wyembosowany czarnym embossingiem. To byłby taki fajny, błyszczący, no ale na razie to tak sobie zrobiłam, tak po prostu nastemplowałam, więc tak wygląda pierwsza kartka. Druga kartka być może wydaje się bardziej taka bogatsza. Zrobiłam tutaj tym razem warstwy takie z czerwienią, ponieważ chciałam taki kontrast bardziej zachować. Użyłam przepiękny arkusz właśnie z tego mojego bloczka z Mikołajem i z bałwanem. No i właśnie przez to, że chciałam użyć ten bloczek 6 na 6 cali, wiedziałam, że no baza będzie musiała być większa, żeby nie tracić tego papieru, nie musieć wycinać, bo tu jest taka piękna ramka, taka różana, więc nie chciałam tego wycinać, także użyłam bazę 7 na 7 cali i akurat mi fajnie tutaj się warstwy takie utworzyły. I no nie trzeba wtedy wycinać tych bloczków, tych arkuszy 6 na 6 cali, nie trzeba ich zmniejszać. Także przepiękny Mikołaj z bałwanem w takiej fajnej scenerii, takiej zimowej, ale takiej vintage'owej, bo tutaj jest taki kolorystyka taka bardziej vintage'owa. Bardzo ładne są te papiery naprawdę i te róże są przepiękne. Tutaj dodatkowo widzicie, użyłam taki element, z którego stworzyłam na dole i na górze taki paseczek, taki ornament. I to, słuchajcie, jest taki element z kolekcji Say It With Flowers. To jest taka rameczka i do tego są właśnie, jest narożnik i jest jeden taki elemencik, który wycina taki ornament. Ja sobie wycięłam właśnie kilka tych paseczków, tych ornamentów i po prostu je połączyłam. Tutaj połączyłam je na górze i na dole i utworzył mi się taki fajny, ozdobny brzeg.
No też wydaje mi się, że trzeba wykorzystywać to, co się ma i czasami, jeżeli nie mamy nawet całego takiego brzegowego jakiegoś wykrojnika, to można po prostu połączyć elementy i też będzie to fajnie wyglądało, więc tak to tutaj zrobiłam. Do tego tutaj jest napis May the holidays fill your home with joy i to też jest z innej kolekcji. Już Wam pokazuję. To jest taka kolekcja, była 'Tis the Season. Ja mam kilka dosłownie stempli z tej kolekcji, ale tutaj akurat jest stempel taki z tym kardynalem i tutaj jest taki lampion i jakiś tutaj taki stroik, coś ala. Ale do tego były właśnie dwa fajne takie napisy, troszeczkę takie większe. I właśnie tutaj ten jeden napis wykorzystałam sobie, ten tutaj na dole, do tej kartki. No i wycięłam, zrobiłam taką ala, wiecie, flagę, nie wiem, czy to flaga, no takie ścięte tutaj po prostu bok, żeby nie bardzo zasłonić tego Mikołaja. I dodatkowo ja to nastemplowałam właśnie na tym papierze też z dużego bloczka, miałam taki ścinek właśnie z tego tła, więc po prostu wykorzystałam, żeby nie było, ten papier nie dawać biały, no to tutaj właśnie ten skrapowy papier użyłam. I dodatkowo oczywiście są poinsencje, ale tym razem inne. To są takie poinsencje z AliExpress, które mam. One dodatkowo, oprócz tego, że tną, to jeszcze wytłaczają, mają takie fajne tłoczenia, więc one też bardzo fajnie wyglądają. Takie po prostu zwykłe papierowe kwiatki. Ja je też cieniowałam tymi samymi tuszami, które Wam wcześniej pokazywałam. Dodatkowo tutaj te mają, posypane są brokatem tym, który zawsze używam, Glamour Dust z Deco Art. On jest przepiękny, bardzo ładnie się prezentuje. Listki też te same z wykrojnika i tutaj nie dawałam już Nuvo, tylko dałam takie kryształki z Action, które mam, takie rhinestones. Niestety nie znalazłam czerwonych. Gdzieś chyba mi się wydaje, że miałam bardziej takie czerwone, chociaż te też mają taką czerwień w sobie. Więc wydaje mi się, że one też pasują tutaj. One są takie różowo-czerwone. No i dodatkowo tutaj sobie dałam też te kryształki, żeby tak tutaj pusto nie było. Więc tak wygląda ta druga kartka. One nie są przyozdobione ani z tyłu, ani w środku, po prostu zrobiony jest przód. Są to kartki, które śmiało zmieszczą się do koperty, ale tutaj będę musiała zrobić swoją kopertę taką osobno, bo nie mam takich dużych kopert. Także tak wyglądają jeszcze te dwie moje ostatnie propozycje kartek świątecznych, które mam nadzieję Wam się przydadzą. Pamiętajcie, że nawet jeżeli widzicie inspirację świąteczną, nie musicie czekać do świąt, żeby ją wykorzystać. Możecie po prostu wykorzystać ten layout, zmienić papier, zmienić tutaj kwiatki, i skorzystać po prostu z inspiracji jako takiej samej w sobie, czyli jakich elementów można użyć, jak można je razem skomponować. Także nie sugerujcie się, że to jest kartka świąteczna, korzystajcie po prostu z całego pomysłu i zastępujcie papiery, zastępujcie elementy, zastępujcie napisy innymi, na przykład urodzinowymi. Także zachęcam Was do tego, żeby czerpać właśnie w taki sposób też inspirację, a nie patrzeć po prostu na to jako tylko, że to jest kartka świąteczna, no to teraz nie możecie jej wykonać, bo czy nie możecie skorzystać z tej inspiracji. Także mam nadzieję, że to Wam też pomoże, że kartki Wam się podobają. Także to już są dwie ostatnie prace, które w tym sezonie świąteczno-noworoczno-zimowym chciałam Wam pokazać. Następne prace to będą już prace, przypuszczam, że będzie praca na Dzień Babci. Pewnie spóźniona, bo Dzień Babci już jest za 2 tygodnie, a ja jeszcze będę chciała Wam wstawić inny film po drodze. No ale będzie jakaś tam inspiracja taka na Dzień Babci, chociaż u mnie na Dzień Babci nie mam żadnych takich, wiecie, ani papierów na Dzień Babci, ani napisów, więc to będzie po prostu taka ogólna inspiracja. Także czekajcie na to, a później już też zaczynamy sobie kartki walentynkowe, także zapraszam Was do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia. Oczywiście zapraszam Was do komentarzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie odwiedziny na moim kanale, za to, że zostawiacie ślad po sobie, że jesteście, że byliście. I do zobaczenia oczywiście następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!